Siemano, witajcie, z tej strony Rafał. Dzisiaj, co jest? Dzisiaj SkyBlock, yy, odcinek dziesiąty. Zasubskrybujcie kanał i zostawiajcie łapeczki w górę. Yy, no i czekajcie chwilę. Widzowie, wróciłam te, w dzisiejszym odcinku. Będziemy yy, budować, rozbudowywać wyspę. O tak. Oczywiście trzeci dzień żula będzie dzisiaj. Yy. Dobra. Nie wiem, po co ja dwa krosy trzymam. A, je, co tu się stało? Co tu się stanęło? Nie, o nie. Co tam? O, wow. Robi wrażenie. <clears throat> Ciekawe, do ilu będziemy mogli. Czy to już będzie dwa miliony, widzowie? Tak, dwa miliony. To tak szybko? Ej, wypadł. Wypadł z baru, brak towaru. Wypadł z baru. Brak towaru. Ej, ej, go bez tej. O kurde. Robi wrażenie. Nie robi wrażenia. Dobra, ja cię wywalam i nara. <laughs> Ja nie mogę. Nie robi wrażenia. Pał. Pał, bał, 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 dy, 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 pał, bał, bał, bał.
No więc widzowie, zaczynają się stare czasy z mojej wyspy. Robi wrażenie. Zasubskrybujcie kanał po więcej odcinków w ogóle. <clears throat> Widzowie, jak długo się buduje. O wow! Zaraz koniec. Widzowie, skorzystam z tak, widzowie. Widzowie, widzowie. O! Zginęłam. Znaczy co? A, a. Narzędzia. Cross slash. A ja miałam cross slash piorun. Mm, no, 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 a mój widok by są. A mój a nothing about the soul. Coś tam, coś tam. Bing, bing, bing. Cross slash piorun. Idziemy tam. O tak, pamiętam widzowie, jak ja tu były takie wielkie schody. O tak, i tutaj wcho- mogłem wchodzić i wychodzić. Idziemy tu. Ile to czasu mi zajęło, żeby to zrobić? O Jezu! No nie no. Nie. Wielką wyspę, widzowie, wielką wyspę już mamy. Widzu, masz pięć sekund na zostawienie łapeczki w górę. pięć, osiem, dziesięć, cztery, trzy, trzy, dwa, zero. Czas minął. Czekaj, co?
A nie na moim menu, a gdzie to będę video slow? A what did the slow? A what na moim Ro, ro, nie robi wrażenia. Ale ta druga rzecz, czterdzieści piaskowców, piaskowców robi wrażenie. Ale ta pierwsza, czyli diamentowy kilof, nie robi wrażenia. Bingo. Tak, i teraz tutaj, dobra, odbudowujemy swoją starą wyspę, czyli jak widzowie, jak najdalej budujemy. Um, nie tylko w tym odcinku. Yy, no. Potem dwa. No i szybko w sumie um, leciała ta seria. Nie wiem, zaraz chyba się kończy. Jakby zobaczmy, do kiedy jest ten. Do kiedy. O, koniec. Do kiedy będzie ten. Do ilu będzie ograniczenie. Ograniczone. Widzowie, czekajcie chwilę. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Teraz mm, y, tutaj. No tutaj będzie trochę dużo tego. Dobra, budujemy się dalej. Aha, to to koniec. Okej, no to no. Wiem, że za dużo nie będzie. Yy, no. Omega. Bing, bing. Okrągły kamień robi wrażenie. Patrzcie, o, też zamek robiłem. Tak, właśnie pamiętam sobie, przypominam sobie czasy, czasy Skyblocka, kiedy jeszcze nie nagrywałem. Pyk.
Gię, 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 gię. Oczywiście ja to rozdzielę na kilka odcinków, a nie tylko na jeden. Bo w końcu to, to będzie takie długie. Jest no, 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 no. Lub nie będzie trzeciego dnia żula. Dzisiaj tylko rozbuduję wyspę. Nie będzie jednak. Moja patelnia S, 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 S. Moja patelnia S, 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 S. Moja patelnia S. Widzowie S. Moja patelnia S, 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 S. S, S. Moja patelnia S. Mm. Nie, jak tu przez przypadek też tamtego wziąłem. Nie. Poczekajcie. Trzeba go potwierdzić. Usuwamy go. Żeby nie mógł. Ale nie, on przyjmie i tak będzie mógł przyjąć. Ale wersja gry nie pasuje, więc dobrze. Nie będzie mógł mi ukraść rzeczy. Ale ja mu nie okradłem, więc on też powinien nie ukraść. Ale wiecie, widzowie, to są ludzie. Nie będę już brzydko mówił na odcinku. Więc no. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, papa. Widzimy się w następnym odcinku ze Skyblocka. Pa!